W dzisiejszym odcinku. Zobacz, co robię z twoją siostrą. Very good, very good, very good. Oh no! W sumie tyranozaury nie miały chyba kciuków, nie? Ale... Zryw dinozaura. Ale żuki. Chociaż to nie wygląda, żeby to była plansza pościgowa. W Crashu zawsze warto sprawdzić te początkowe etapy, ale wow, jak to pięknie wygląda! Ja nie mogę. Naprawdę, graficznie jestem pod mega wrażeniem. No to jest Crash, kurde, wiadomo. Ale... Kurde, no jednak czuć taką odświeżoną nutkę tutaj. Takie to wszystko jest piękne, takie ma swój taki styl, wyrazistość taką swoją. I to jest mega spoko, że wiesz, że to jest Crash. To jest stary, dobry Crash, ale w nowej odsłonie. I to jest wow, mega, nie? Wow. Okej. Pierwszy zgon, nice. O ty kurde. Jaki kwiatek, ale takie podobne były. O kurde, jakie dinozaury. <laughs> Mega. O kurde. A kurde, myślałem, że odskoczę. Te dinozaury są świetne. Nie wiem, czy ja mogę ich... Nie wiem, czy mogę te bobki atakować. Uuu, i zobaczcie, mamy nową maskę. Okej, mamy taką maskę kwantową, która zamienia nam skrzynię miejscami. Spoko. <gasps> O. A, dobra. Okej, czy możemy kółkiem się zmieniać na lianie? Dobra. Fajnie. Motyw z tymi maskami jest bardzo fajny, ciekawy. Jest taki odświeżający. O nie. Wow, jednak będzie chyba gonitwa. Wow, wzięliście tego dinozaura? Wow, dobra, trzeba uważać na grzyby, bo grzyby otumaniają. No i mamy, kurde, dobrze znany motyw gonitwy chyba. Będzie dino... <gasps> O nie. Ale jaki fajny jest, wow. Hehehe, co? Okej, ekstra. Kurde, elegancko. O, nice, super, ekstra. To dobrze zrobiłem. A, ten wyziew. Uch, prawie przeskoczyłem, ale osmaliło pięty. To Crash, im wolniej, tym lepiej.
Łatwiutko. O, jest sekrecik. Dobra. Wydaje mi się, że tak można, albo trzeba przelecieć może. Jakie tu diniusie są w ogóle, jak patrzą na mnie. Chyba musimy po prostu przelecieć pod tym. Czy dużo ułatwili względem poprzednich części? Ciężko na razie powiedzieć. To jest druga plansza, w którą gram. Więc ciężko stwierdzić w sumie, ale na razie bym powiedział, że poziom trudności jest podobny, nie? O Boż. Z drugiej strony, no, z poprzednim bonusem trochę się na przykład męczyłem, nie? Więc tak naprawdę, no, pytanie, czy jeżeli się wczujesz w tę gierkę w miarę dobrze, to czy będziesz w stanie te plansze tak szybciej na przykład ogarniać, czy jednak one po prostu mają jakiś tam swój konkretny poziom. Oj, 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 byczku. I chyba trochę źle zrobiłem, co? Ojajaj, dziewcionka! Ej, ale było prawie dobrze. Ja pierdzielę. No widzisz, nie jest to takie proste, ale o Jezu, te bonusy strasznie dużo trzeba powtarzać, bo tu zobaczcie, ile tu trzeba rzeczy robić teraz, żeby ten bonus ukończyć tak naprawdę. To trzeba zrobić na raz właściwie. Uff. Dobrze, panie Bobrze. Nice, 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 nice! Ah, satysfakcja jest dalej przecudna. Świetnie, świetnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Very good, very good, very good. Oho. O kurde, jakie te. O, zeżarł mnie. O nie. O nie, jak to wygląda, najgorzej. Zeżarł, nie zdążyłem. What the hell? Kurde, myślałem, że już mi się udało. Ja cię.
Kurde, ale wygląda kozacko. Wow. Ej, naprawdę to było świetne. Jeszcze jak się patrzy, ty jeszcze chcesz? No chodź. No chodź, kurde, czekam tu, zobacz, co robię z twoją siostrą. Z kuzynką, tak, dobra, z kuzynką. To było głupie. <laughs> To było mega głupie. O kurde, co to? O, tu trzeba chyba ślizg zrobić między jednym a drugim. Mam wrażenie, że są... Wow. Że są takie nowe mechaniki. Okej. Ładnie, ładnie to poszło. Mamy kryształek. Checkpoincik, bardzo ładnie. Oh no! Ale jak pięknie to wygląda, nawet powiem wam takie rzeczy jak jakieś tutaj gra świateł, jak ten ogień się pojawia, ta lawa, zobaczcie, jak to mega fajnie wygląda. No to jest jednak technologia jutra, moi drodzy. Wow, on spłonie? O nie, on spłonął! Ej, no chciał mnie zabić i w ogóle, ale masz, kuzynko, nie smuć się. Ej, no chciał mnie zabić i w ogóle, ale szkoda, że zginął, ale kurde. Szkoda, ej, jak ja bym designował tę grę, to bym zrobił jeszcze, żeby on tak wystawił kciuka w górę i tak tonął, wiecie, jak w Terminatorze, nie? Ja bym tak zrobił, ale no okej, nie? Nie każdy musi być mną. W sumie tyranozaury nie miały chyba kciuków, nie? No ale takiego pazura, nie? No wiecie, nie? Nieźle. Oj, selfiaczek. Ekstra, poziom ukończony. To co? Kontynuujemy? Świetne są te animacje, super pięknie to wygląda.